Witam Państwa dzisiaj bardzo serdecznie, a szczególnie mieszkańców gminy Lesznowola. Jestem gościem u pani wójt Lesznowoli, pani Jolanty Batyckiej-Wąsik i porozmawiamy sobie o pewnych tematach, może problemach, które nurtują w ostatnim czasie gminę Lesznowolę. Pani wójt, R I O zakwestionowało budżet za zeszły rok.
Nie jest to prawdą. Regionalna Izba Obrachunkowa wydała negatywną opinię z tytułu wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwunasty. To nie jest zakwestionowanie budżetu. Tę opinię wydała dlatego, że nie uzyskaliśmy planowanych na rok dwa tysiące dwunasty dochodów z tytułu sprzedaży gruntów. I to było oczywiste, że w takiej sytuacji Regionalna Izba Obrachunkowa nie mogła zachować się inaczej.
A dlaczego Państwo nie sprzedaliście tych gruntów?
Dlatego, że przetarg, który został ogłoszony na dzień osiemnastego grudnia, zakończył się fiaskiem, ponieważ do tego przetargu nie zgłosiła się żadna osoba. Przed zakończeniem roku budżetowego stanęliśmy przed dylematem, skąd wziąć środki finansowe na realizację zobowiązań wobec wykonawców, a w sposób szczególny wobec, wobec wykonawcy realizującego Centrum Edukacji i Sportu w Mysiadle. Podjęliśmy decyzję wspólnie, mam na myśli tutaj Radę Gminy, o tym, że zaciągniemy kredyt i wyemitujemy obligacje. Natomiast w roku następnym, czyli w roku dwa tysiące trzynastym, po sprzedaży gruntów nasze zobowiązania spłacimy. I tak też post- i tak też postąpiliśmy.
A jak się nie uda sprzedać?
O tym, czy się nie uda sprzedać, będziemy mogli rozmawiać trzydziestego pierwszego grudnia. Jestem przekonana, że uda się sprzedać.
Jak duże jest zadłużenie gminy na dzień dzisiejszy?
Z całą pewnością przekroczyliśmy wskaźnik sześćdziesiąt procent. Jest to pewna niekomfortowa sytuacja dla mnie jako wójta gminy i myślę, że dla organu uchwałodawczego również. Ale jestem głęboko przekonana, że uda nam się szybko z tego wybrnąć. A ponadto jestem również przeświadczona, i takie jest też stanowisko Regionalnej Izby Obrachunkowej, że nie jest to kwestia złego zarządzania finansami, tylko jest to kwestia dekoniunktury na rynku. Bo tak atrakcyjny grunt, który wystawiliśmy do sprzedaży, w innym okresie byłby Sprzedany w trybie super szybkim, bo pragnę podkreślić, że to nie są tylko grunty atrakcyjnie położone przy ulicy Puławskiej, ale to są również grunty w Zamieniu, bardzo piękne, i również grunty w Magdalence.
Z tego co ja wiem, to jest ponad trzydzieści sześć milionów złotych.
Ustawa o finansach publicznych dopuszcza poziom zadłużenia gmin do sześćdziesięciu procent dochodów. My ten wskaźnik przekroczyliśmy z tych powodów, o których mówiłam. Natomiast jestem przekonana, że w roku dwa tysiące trzynastym, jeszcze raz pragnę to podkreślić, uda nam się osiągnąć zaplanowane dochody i natychmiast nasze zobowiązania spłacimy i wrócimy na ścieżkę dynamicznego znowu rozwoju.
Gmina i Pani osobiście też dostaje wiele nagród, różnych nagród prestiżowych. Jak się Pani czuje jako gospodarz tej gminy w momencie, kiedy gmina nagle znajduje się w pierwszej trzydziestce najbardziej zadłużonych gmin w Polsce?
Oczywiście, że jest to sytuacja niekomfortowa dla mnie osobiście, ale z drugiej też strony jestem przeświadczona i raz jeszcze to pragnę podkreślić, że nie jest to konsekwencja złego zarządzania gminą, czy też złego zarządzania finansami. Po prostu to, co wydarzyło się ze sprzedażą gruntów, nie tylko w naszej gminie, ale w ogóle w gminach w Polsce, jest konsekwencją spowolnienia gospodarczego i kryzysu, a także dekoniunktury na rynku nieruchomości.
Za tydzień wchodzi nowa ustawa śmieciowa. Jak gmina Lesznowola jest przygotowana do tej ustawy?
Lesznowola jest bardzo dobrze przygotowana do tej ustawy. Od wielu miesięcy robiliśmy spotkania, szkolenia dla Państwa sołtysów, dla Państwa radnych. Aktualnie odbywają się spotkania z naszymi mieszkańcami, których informujemy o nowym systemie. Został już rozstrzygnięty przetarg na wybór firmy. Najważniejsze jest to, że jesteśmy jedyną gminą na Mazowszu, która wybrała kryterium wody. Z tego względu, iż na terenie naszej gminy jest zameldowanych dwadzieścia tysięcy sześćset mieszkańców, a ponad siedem tysięcy mieszka bez zameldowania. W związku z tym uznaliśmy, że kryterium od liczby mieszkańców byłoby tym kryterium, które nie dawałoby możliwości zdiagnozowania wszystkich osób, które produkują odpady komunalne. Dlatego też wybraliśmy kryterium wody i to była bardzo rozsądna decyzja samorządu. Bardzo również ważnym jest to, że jesteśmy chyba jedną z nielicznych gmin, która na najbliższej sesji zaproponuje obniżkę stawki. Będziemy oczywiście chcieli promować tych Państwa mieszkańców, którzy będą podejmowali selektywną zbiórkę odpadów i dla nich stawkę obniżamy o jedną złotówkę. Natomiast ci z Państwa, którzy nie będą chcieli
Segregować.
segregować śmieci, to ta obniżka będzie wynosiła tylko pięćdziesiąt groszy.
Z tego, co Pani powiedziała, wynika, że cała gmina Lesznowola jest kanalizowana, jest wodociągowana, tak? Wszystkie posesje, wszystkie domy mają wodociąg gminny.
Generalnie gmina Lesznowola jest wodociągowana w stu procentach. Zdarzają się przypadki jednostkowe, że nie ma podłączeń do wodociągów, bo osoby mają na przykład własne ujęcia wody, ale wobec takich osób jest również propozycja, która wynika ze statystyki gusowskiej, bo generalnie osoba w skali jednego miesiąca na podstawie statystyki G U S zużywa trzy metry sześcienne wody. Więc wtedy możemy brać pod uwagę tego typu wskaźnik i myślę, że on jest bardzo właściwy.
A czy nie uważa Pani, że troszeczkę późno wyszliście Państwo do mieszkańców z informacją, jak segregować te śmieci, jak, gdzie, kiedy one będą odbierane, w jaki sposób w ogóle ta ustawa będzie działała?
Ja myślę, że nie wyszliśmy za późno. Nasi mieszkańcy są bardzo świadomi, mają sporą wiedzę już na ten temat. Natomiast proszę wziąć pod uwagę okoliczności w ogóle ustawy, która została nowelizowana jeszcze w marcu. Ponadto nie mogliśmy też wdrażać tego systemu wcześniej, ponieważ czekaliśmy na uchwalenie przez Sejmik Województwa Mazowieckiego Wojewódzkiego Planu Gospodarki Odpadami. To są pewne uwarunkowania, na które samorządy niestety nie miały wpływu. Doskonale Pan wie, Panie Prezesie, że w Polsce niewielka niestety liczba gmin jest przygotowana w sposób właściwy do wdrożenia systemu od pierwszego lipca. Gros samorządów w Polsce niestety jeszcze nie jest przygotowana. To jest oczywiście wynik różnych uwarunkowań, ale taka jest na dzisiaj rzeczywistość.
Powtórzę pytanie, a jak gmina Lesznowola jest do tego przygotowana? Nie obawia się Pani, że po pierwszego lipca gmina zostanie zasypana śmieciami?
Absolutnie się nie obawiam. Wczoraj miałam przyjemność odbyć spotkanie z mieszkańcami sołectwa Stefanowo. Byłam bardzo... Po...
Ilu tam jest mieszkańców?
Tam jest około trzystu, trzystu mieszkańców, przyszło około pięćdziesięciu.
A ilu przyszło? A, a co z resztą?
Reszta pewnie już doskonale jest poinformowana na tę okoliczność.
Aha.
No niestety,
To życzę, <laughs> gratuluję optymizmu.
niestety, niestety jeśli chodzi o frekwencję na zebraniach wiejskich, to one, to ona jest bardzo różna. Z różnych też powodów. Gro osób przecież pracuje w Warszawie i przedostanie się z Warszawy do Lesznowoli czasami generuje dużo, dużo czasu i zebranie, które było wczoraj zaplanowane na godzinę dziewiętnastą, trwało do godziny prawie dwudziestej drugiej.
Ale mieszkańcy Stefanowa z ogromnym zrozumieniem odnieśli się do nowego systemu i uzgodniliśmy, że to jest nasz wspólny interes, bo jeżeli będziemy wspólnie działać, to na pewno będzie mniej śmieci w lesie i przy drogach.
Pani wójt, gratuluję Pani optymizmu. Ja taki optymistyczny w segregacji, w odbiorze śmieci nie jestem. Widzę, co się dzieje w innych gminach, widzę, co się dzieje też w Piasecznie. Sam też jestem mieszkańcem i też produkujemy z żoną, z całą rodziną śmieci. I wcale takiego optymizmu w tym nie widzę. Także, także tutaj obawiam się, że będzie dużo problemów. Także gratuluję Pani tego optymizmu. Jeżeli na trzysta osób przychodzi pięćdziesiąt, jest ok, dobrze. Dzisiaj ma Pani następne spotkanie, jutro następne. Jeżeli frekwencja będzie na poziomie jednej piątej, to co z tymi pozostałymi czterema piątymi?
Mamy informacje przede wszystkim na naszych stronach internetowych, również na tablicach ogłoszeń w sołectwach. Również Państwo radni i Państwo sołtysi przekazują informacje. Również bardzo dużo wizyt nasi mieszkańcy składają w referacie powołanym dla tego celu. Przy okazji składania deklaracji również nasi mieszkańcy uzyskiwali kompendium wiedzy w tej kwestii. Oczywiście początki nowego systemu zawsze mogą mieć jakieś mankamenty i z tym się liczę. Natomiast jestem urodzoną optymistką i myślę, że będziemy robić wszystko, żeby nasi mieszkańcy mieli jak największy komfort, jeśli chodzi o nowy system gospodarki odpadami.
Jak Pani myśli, ile Pani daje sobie czasu w gminie, którą Pani zarządza, na unormowanie, uspokojenie?
My ogłosiliśmy przetarg tylko na pół roku, dlatego, żeby mieć bardzo obiektywny pogląd, jak ten system rzeczywiście funkcjonuje. I sądzę, że następny czas, czyli rok dwa tysiące czternasty, to będzie już czas po naszych doświadczeniach i wszystko powinno zacząć naprawdę już dobrze funkcjonować.
Wróćmy do budżetu, wróćmy do zadłużenia gminy. Gmina cały czas prowadzi różnego rodzaju inwestycje. Czy uda się skończyć Centrum Nauki?
Centrum Nauki, Centrum Nauki i Kultury, Centrum Edukacji i Sportu w Mysiadle. Oczywiście to jest nasza priorytetowa inwestycja i um, aktualnie wszystkie um, środki finansowe możliwe kierowane są na realizację tej inwestycji, bo tę inwestycję chcemy zakończyć jak najszybciej, gdyż jest taka potrzeba. Mamy bardzo dużą liczbę um, dzieci, zarówno dzieci, które uczęszczają do szkoły podstawowej, jak i gimnazjalistów w tej części gminy, najbardziej zurbanizowanej. Z kontraktu wynika, że pierwszego września powinniśmy oddać Etap pierwszy. Ze względu na to, iż kwiecień był szczególnym miesiącem, bo było bardzo dużo śniegu, wszystko wskazuje na to, że sala gimnastyczna nie zostanie oddana na dzień pierwszego września, tylko nieco później, myślę, że będzie to koniec października. Natomiast z wiedzy, którą mam na dzień dzisiejszy, obiekty dydaktyczne powinny być gotowe na dzień pierwszego września.
Z czego jest to finansowane?
Finansujemy to z budżetu gminy w stu procentach.
A gmina jest zadłużona? Nie brakuje na to pieniędzy?
No ale, ale to zadłużenie to jest jak gdyby jeden element, natomiast realizacja inwestycji to jest drugi element. Jest to ogromny oczywiście wysiłek, ponieważ aplikowaliśmy o fundusze zewnętrzne, ale ze względu na to, że ciągle jesteśmy w czołówce gmin najbogatszych w Polsce, wskaźnik G, czyli ten wskaźnik dochodowy jest wysoki, nie otrzymaliśmy dofinansowania, więc musimy sobie radzić własnymi środkami, realizujemy to za własne pieniądze.
Czyli z czego zostaną zabrane pieniądze? Czego nie zrealizujecie, żeby zrealizować to centrum?
Oczywiście rok dwa tysiące trzynasty to jest taki rok, który spowodował, że nie realizujemy, nie rozpoczęliśmy nowych inwestycji bardzo potrzebnych również dla mieszkańców, ponieważ Centrum Edukacji i Sportu generuje duże nakłady finansowe i musimy zakończyć tę inwestycję, natomiast kolejne inwestycje muszą poczekać na kolejny czas.
Czy zakup willi w Magdalence to był dobry pomysł?
To był bardzo dobry pomysł, ponieważ była to absolutna okazja, tym bardziej, że mieszkańcy Magdalenki e, oczekiwali realizacji e, Centrum Integracji Społecznej właśnie w Magdalence na działkach, które stanowią własność gminy. Dzięki tej inwestycji odstąpiliśmy od budowy, a, a działki nasze e, gminne po prostu zostały.
Czy tajemnicą jest, ile kosztowała ta willa?
Nie jest to tajemnicą, budżet gminy jest jawny. Willa wraz z działką kosztowała trzy miliony dziewięćset dwadzieścia tysięcy.
I to było sfinansowane z tegorocznego budżetu.
To było sfinansowane z budżetu gminy.
Z tegorocznego.
Z ubiegłorocznego.
Z, z ubiegłego rocznego.
Tak.
Pani wójt, tak na zakończenie, ostatnia właściwie informacja na najbliższą sesję, czyli na czwartek, jest przygotowywana uchwała w sprawie sprzedaży gruntów, półtora hektara gruntów w Mysiadle pod cele sakralne za jeden procent wartości. Czy na ten temat może Pani nam coś powiedzieć?
Tak, oczywiście. To jest inicjatywa mieszkańców gminy Lesznowola, a także księdza proboszcza i kurii warszawskiej. Nie jest to temat nowy. Ten temat już pojawił się kilka lat temu, jeszcze za czasów proboszczowania świętej pamięci księdza Andrzeja Kwaśnika. I w momencie, kiedy gmina stała się właścicielem nieruchomości po K P G O Mysiadło, to oczywiście taka możliwość istnieje. Został przygotowany stosowny projekt uchwały, projekt, który jest zgodny z prawem konkordatowym. Natomiast czy zostanie ta uchwała podjęta, to się okaże, myślę, że na kolejnej sesji, gdyż dotarły do mnie takie wnioski ze strony i mieszkańców, i Komisji Polityki Społecznej, która co prawda nie jest merytoryczną w kwestii sprzedaży nieruchomości, żeby jeszcze ten temat przedyskutować i żeby nad nim jeszcze procedować.
A czy gminę, czy gminę stać na to, żeby oddawać grunty za jeden procent wartości w dniu dzisiejszym?
I taką decyzję podejmę. Szanowny Panie Prezesie, oczywiście zawsze tego typu decyzje wywołują emocje. Myślę, że niekoniecznie uzasadnione. To nie jest kwestia darowizny, to jest, to jest kwestia infrastruktury ważnej dla mieszkańców gminy Lesznowola, bo to nie jest oddanie gruntu dla kogoś spoza. Więc tak, tak uważam i myślę, że dyskusja i opinie komisji w tej kwestii również będą szły w takim kierunku.
Pani wójt, na terenie gminy mamy Centrum Chińskie.
Bardzo dziękuję.
Czy to jest w jakiśkolwiek sposób problemem dla gminy dzisiaj?
Na terenie naszej gminy mamy Centrum Chińskie, mamy Centra Wietnamskie i Centrum Tureckie. Czy to jest problem? Oczywiście są plusy i minusy tego, tego faktu. Plusy są takie, że są to wpływy, znaczące wpływy do budżetu gminy, mam tutaj na myśli e, oczywiście podatki. Natomiast minusy e, egzystowania tych centrów na terenie naszej gminy wiążą się przede wszystkim z generowaniem wzmożonego ruchu, zwłaszcza w godzinach szczytu. Również jest to też kwestia związana z hermetycznością środowisk, które tam pracują. Ale my też podejmujemy szereg działań, zwłaszcza działań edukacyjnych, bowiem dzieci cudzoziemców chodzą do naszych przedszkoli, do naszych szkół, po to, żeby uczyć wzajemnej tolerancji, uczyć wzajemnej kultury, bo myślę, że najważniejsze jest, żeby pewne wartości wszczepiać już od najmłodszych, no żeby później nie spotykać się z jakimiś drastycznymi sytuacjami, które mają miejsce w Europie w relacjach z cudzoziemcami, którzy egzystują w danych społecznościach. Naszym, naszą rolą i naszym, naszą misją, naszym przesłaniem jest podejmowanie takich działań, które właśnie mają na celu jak najlepsze budowanie relacji między społecznościami naszą i społecznością cudzoziemską.
Jak duża jest skala pomocy gmin, gminy Lesznowola właśnie tym e, mieszkańcom Wólki Kosowskiej? Czy dużo tych rodzin, dużo osób zgłasza się do Was po pomoc społeczną?
Z wiedzy, którą uzyskałam od pani kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, wynika, że żadna z tych osób nie korzysta z oferty Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Mam tutaj na myśli na przykład zasiłki rodzinne. Generalnie na terenie naszej gminy bardzo dużo cudzoziemców pracuje, natomiast jeśli chodzi o ich zamieszkanie, to jest to zdecydowanie mniej niż liczba osób pracujących.
Za kilka dni jest sesja gminy Lesznowola. Na tej sesji będzie udzielane Pani absolutorium. Jak Pani myśli, będzie udzielone?
Zapraszam Pana na sesję, to będzie Pan świadkiem. Oczywiście jest to decyzja Rady Gminy, natomiast jeśli chodzi o opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej w kwestii udzielenia absolutorium dla wójta gminy, ta opinia jest pozytywna, bowiem Regionalna Izba również doskonale rozumie, że niewykonanie dochodów w roku dwa tysiące dwunastym wiązało się z brakiem sprzedaży gruntów. Natomiast wszystkie inne dochody, zarówno, zarówno planowane, jak i wykonane, zostały zrealizowane w stopniu właściwym. I z tego powodu jestem dumna. Dochody zostały niezrealizowane tylko w części, która dotyczyła pozyskania ich z tytułu sprzedaży gruntów. Natomiast w pozostałej znaczącej części zostały zrealizowane w sposób prawidłowy, tak jak każdego roku. Natomiast nie zrealizowaliśmy dochodów, które zaplanowaliśmy z tytułu sprzedaży. I z tego względu musieliśmy zaciągnąć zobowiązania finansowe, zaciągnęliśmy kredyt i wyemitowaliśmy obligacje. To miało wpływ na wskaźnik zadłużenia i z tego względu otrzymaliśmy negatywną opinię Regionalnej Izby, ponieważ przekroczyliśmy ten wskaźnik, który jest określony w ustawie o finansach publicznych. I to jest oczywista postawa Regionalnej Izby Obrachunkowej. Natomiast jeśli chodzi o absolutorium, to Regionalna Izba opiniuje wniosek Komisji Rewizyjnej nie z zakresu uzyskania dochodów z tytułu sprzedaży, tylko opiniuje całokształt wykonywania budżetu przez wójta gminy. I ta ocena jest pozytywna.
Jak zmieniło się zatrudnienie w, w Urzędzie Gminy w ostatnim czasie?
Zatrudnienie w Urzędzie Gminy od piętnastego maja zwiększyło się o cztery osoby, które pracują w związku z wdrażaniem nowego systemu gospodarki odpadami.
Pani Wójt, dziękuję Pani bardzo za, za tą rozmowę. Po pięciu latach, pięciu latach istnienia telewizji piaseczyńskiej udało nam się spotkać, e, przeprowadzić tą rozmowę, ten wywiad. Dziękuję Pani serdecznie za to. Mam nadzieję, że teraz lody zostały pewne przełamane i będziemy się spotykać troszkę częściej.
Bardzo dziękuję, z wielką przyjemnością. Żadnych lodów nie było między nami, panie prezesie. Po prostu um, myślę, że to jest um, efekt tego, że jestem osobą też bardzo um, zapracowaną, mówiąc wprost.
No, znaczy te lody to mam na myśli takie, że próbujemy się umówić i się umawiamy, a, a do spotkania nie dochodzi z jakiejś przyczyny, tak?
To prawda, tak było.
Także
Bardzo przepraszam, były to względy absolutnie obiektywne. Natomiast z wielką przyjemnością zapraszam pana prezesa do współpracy. Z wielką przyjemnością będę udzielała różnych ważnych dla naszych mieszkańców informacji.
dziękuję Pani jeszcze raz bardzo serdecznie, dziękuję za to spotkanie, za tą rozmowę.
Dziękuję panu bardzo. Kłaniam się, do widzenia.